Wysoka Postawa Izbo, skoro już tak ważne sprawy muszą być procedowane w ciągu tak niewielu godzin, to wnioskuję o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji, o wycofanie się przez Prezydium Sejmu ze złej decyzji o reglamentacji czasu wystąpień i liczby pytań parytetowo odgórnie wyliczonych na klub, koło. Ponieważ, szanowny panie marszałku, dowiadujemy się, że nie tylko te poprawki, które są nam już znane z pobieżnej lektury, ale także i jakieś nowe wrzutki szykuje nam pan super specober minister Szumowski. Nie wiem, czy to się potwierdzi, panie pośle sprawozdawco, no to radzibyśmy radzić nad tym, a nie przyjmować tylko bezkrytycznie do akceptującej wiadomości. A może pan minister Szumowski po prostu poda się do dymisji, co by rozwiązywało.
Dziękuję. Pan poseł Przemysław Czarnek z wnioskiem formalnym. Bardzo proszę.
Panie marszałku, pan nie słucha uważnie.
Tak, proszę siąść spokojnie.
Popieram go tu na piśmie. Wniosek formalny, proszę głosować.
Bardzo proszę usiąść. Nie, nie będziemy teraz głosować. Proszę usiąść spokojnie. Bardzo proszę, panie pośle.
Wniosek formalny o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji.
No tak, to nie jest formalny wniosek.
Koleżanki i koledzy, jest wniosek formalny.
Otwieram dyskusję. Proponuję... A nie dostałem takiego zgłoszenia.
A czy można? W ważnej sprawie, też jednej z ważnych.
Też chce pan... Proponuję, aby Sejm w dyskusji w drugim czytaniu projektu ustawy wysłuchał 3-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół.
Sprzeciw?
Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm...
Sprzeciw?
Tak?
Uzasadnię.
Bardzo proszę, a co pan oczekuje?
Uzasadniam mój sprzeciw. Szanowny panie marszałku, czcigodni posłowie na Sejm Rzeczypospolitej, nieobecny rządzie. Reglamentacja czasu dyskusji nad sprawą tak kluczowo istotną jak prawo wyborcze obowiązujące w Rzeczypospolitej Polskiej, próba procedowania tego prawa tradycyjnie już w tej kadencji na rympał, próba redukowania roli Sejmu, najwyższego organu władzy ustawodawczej, prawodawczej w Rzeczypospolitej do roli fasady, dekoracji, to zły trend, zły pomysł. Proszę wycofać się z tych złych, szkodliwych nie tylko doraźnie, ale też i perspektywicznie rozwiązań i proszę nie reglamentować czasu dyskusji. Wnioskuję o to, żeby nie było limitu czasu i limitu ilości pytań.
Pan Dziękuję. Dziękuję. Jako pierwsza pani poseł Mirosława Stachowiak-Różecka w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, pani.
Ale przecież są wnioski formalne, panie marszałku.
Panie pośle, proszę usiąść na miejscu.
Sprzeciw, proszę to głosować.
Nie będziemy teraz głosować, proszę usiąść spokojnie na miejscu.
Kiedy to będziemy głosować? W następnej kadencji będziemy to głosować?
Pani poseł, bardzo proszę.
Hej, hej, ale upomnijcie się, koledzy, o to. Upomnijcie się.
Będą głosowania, będziemy głosować.
Sprzeciw to się głosuje. Proszę głosować przeciw.
Dobrze, 3,5 minuty na wystąpienie. Bardzo proszę pani.
Nie, sprzeciw.
A teraz może pan sobie zgłaszać sprzeciw. Bardzo proszę pani poseł.
Zacytujecie?
Zacytujemy oczywiście. Pani poseł, bardzo proszę.
Panie marszałku, działa pan nielegalnie, łamie pan prawo,
Bardzo proszę. Cieszę się, że pan działa legalnie.
a pani wspólnie i w porozumieniu, pani poseł, z panem marszałkiem, korzysta z prawa silniejszego.
Jasne. Proszę usiąść spokojnie, bo ukażę pana karą regulaminową.
Z prawa silniejszego.
Przeszkadza pan w prowadzeniu obrad. Proszę usiąść. Pani poseł, bardzo proszę. 3,5 minuty wystąpienie.
Panie marszałku, ile mam czasu?
Bardzo proszę, 3,5 minuty.
No przecież był sprzeciw.
Panie marszałku, Wysoka Izbo!
Regulamin Sejmu, podstawa, proszę państwa. Panie marszałku, posuwa się pan do działań tak jawnie bezprawnych, że wypada tylko przypuszczać, że być może dało się we znaki niedotlenienie związane z tą maskaradą, którą państwo tutaj uprawialiście w ostatnich tygodniach. To jest scenariusz optymistyczny dla pana. Proszę korepetycję z regulaminu Sejmu. Pan poseł Jakub Kulesza.
Bardzo proszę, pan Jakub Kosowicz.
Szanowni Państwo, dziwię się Państwu, że Państwo nie wykorzystali dodatkowej półtorej minuty, która Państwu przysługuje. Przecież my mamy po 5 minut. Ja mam jeszcze półtorej minuty.
Dziękuję bardzo.
Pan marszałek oczywiście skraca, ale 180 artykuł regulaminu Sejmu.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do pytań.
Nie wiem, czy to jest pana marszałka, czy pan marszałek
Dziękuję bardzo. Do pytań zapisało się
Skróci czas wystąpień. Może po pierwsze marszałek Sejmu, pan wicemarszałek Nawrocki nie jest marszałkiem Sejmu.
20 posłów. Jako pierwszy pytanie zadaje pan poseł Marek Suski, Klub Prawo i Sprawiedliwość.
Po drugie, konsultacji i po trzecie, za zgodą.
Panie pośle, proszę zejść z mównicy.
Dlaczego państwo się na to godzą? Ja mam jeszcze, z tego co widzę, minutę wystąpienia.
Nie ma pan już minuty wystąpienia.
Oczywiście mam wyłączony mikrofon, więc muszę do państwa krzyczeć, żeby być zrozumiałym, ale to tylko złośliwość pana wicemarszałka, który nie tylko poważanie ma regulamin Sejmu, ale także chyba dobre obyczaje.
Panie pośle. Mogę ten kwitek?
To jest na wykluczenie.
Dzień dobry, panie przewodniczący. Ja mam jeszcze 16 sekund.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu i prowadzenie obrad Sejmu.
Proszę bardzo, 180 artykuł.
Po raz pierwszy.
Ja Jeżeli będziecie państwo pozwalać
Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.
odwagi.
Dziękuję. Bardzo proszę, panie pośle.
Pytanie do nieobecnego ministra, premiera, całej tej ekipy. Skoro przyczyny, dla których przez ostatnie tygodnie i miesiące utrzymywaliście, że nie jest możliwe przeprowadzenie wyborów w trybie rutynowym, że tak powiem, w realu, z głosowaniem w lokalach wyborczych, skoro te przyczyny, jak rozumiem, najwyraźniej ustały, już nie działają, no to jakie są powody, dla których życie publiczne w Polsce, przestrzeń publiczna, inne lokale, niekoniecznie wyborcze, miałyby nadal pozostać zamknięte? Jaka jest podstawa prawna, jaka jest podstawa naukowa takich decyzji administracyjnych, których kontynuacją ciągle nie waha się grozić narodowi pan minister Szumowski?
Dziękuję. Pani poseł Barbara Bartuś, klub.
Szczęść Boże, mimo późnej pory. Czcigodna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wniosek formalny zgodnie z artykułem 184 regulaminu o zmianę sposobu przeprowadzania głosowania. Dajcie nam państwo szansę poprzeć niektóre z waszych autopoprawek do tego projektu. Nie blokujcie ich i nade wszystko pozostańcie w zgodzie z regulaminem Sejmu, który z kolei w artykule 50, pani marszałek, wyraźnie to przesądza i precyzuje, że najpierw powinny być głosowane te poprawki, których przyjęcie lub odrzucenie przesądzi w konsekwencji o sensie głosowania nad innymi poprawkami. Więc nie gwałćcież, nie dokonujcie takiego drobnego gwałtu. Robicie tutaj większe rzeczy, tak? Większe wykonujecie akcje, więc przeprowadźcie to głosowanie w zgodzie z takim drobnym, skromnym aktem prawnym, jakim jest regulamin Sejmu.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. To jest decyzja wnioskodawców składających te poprawki o tym, czy chce to blokować. Panie pośle, czy nie?
Wnioskodawca, my to już wiemy, że pan marszałek Terlecki nie zna regulaminu Sejmu, więc być może większa ilość wnioskodawców nie doczytała.
Wnioskodawcy. Panie pośle, wnioskodawcy. I bardzo proszę, pan poseł Robert Kropiwnicki. Pan poseł Robert Kropiwnicki, Koalicja Obywatelska.
Wniosek zatem, mamy tu egzemplarz regulaminu, polecę panu posłowi.
Bardzo proszę, wniosek formalny. Ja też mam, panie pośle. Był wniosek o ogłoszenie przerwy. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.